Witaj na kanale Chodź na słówko. Ta i wszystkie inne nasze medytacje dostępne są również w serwisie Spotify. Od teraz możesz wspierać rozwój naszego kanału, klikając poniżej przycisk Wesprzyj. Wszystkie pomocne informacje znajdziesz w opisie tej medytacji. Dziękujemy, że jesteś z nami i współtworzysz to wartościowe miejsce. Ta medytacja pomoże ukoić fizyczny ból i napięcie w ciele, niezależnie od tego, czy są spowodowane stresem, nerwami czy innymi czynnikami. Zanim zaczniemy, upewnij się, że otoczenie sprzyja Twojej relaksacji. Wybierz pozycję, która jest dla Ciebie najbardziej odpowiednia i w której czujesz się komfortowo. Zadbaj również o odpowiednią, komfortową głośność tego nagrania. Medytacja nie uleczy fizycznego bólu, ale może go znacząco zmniejszyć i zmienić sposób jego odczuwania. Ból to sygnały przesyłane przez układ nerwowy i interpretowane przez mózg. Czasami osoby, które straciły kończynę, nadal odczuwają ból, który zdaje się pochodzić z nieistniejącej części ciała. To ból fantomowy, często wywołany czynnikami psychologicznymi, a nie fizycznymi. Świadomość, że mamy choć odrobinę kontroli nad odczuwanym bólem, pozwala na przeprogramowanie sygnałów nerwowych za pomocą uważności. Zacznijmy ten proces. Zamknij oczy, jeśli są jeszcze otwarte, i łagodnie przenieś uwagę na swój oddech. Obserwuj, jakie to uczucie wdychać i wydychać powietrze. Oddychaj w taki sposób, aby wdech i wydech były równej długości, odliczając w myślach do 4 podczas wdechu i ponownie do 4 podczas wydechu.
Skupienie na oddechu tworzy mentalną przestrzeń, w której kontrolujesz swoje odczucia, nadajesz im znaczenie, a ból schodzi na dalszy plan. Kontynuuj skupienie na oddechu, odliczając w myślach. Pozwól sobie swobodnie, przyjemnie oddychać. Niech oddech wróci teraz do naturalnego rytmu i płynie sobie swobodnie. Skieruj łagodnie uwagę na bolesny obszar ciała. Okaż sobie wyrozumiałość, zainteresowanie i współczucie, obserwując, jak ból przejawia się w twoim ciele. Postaraj się dostrzec te odczucia jako pojedyncze doznania, oddzielone od całości twojego samopoczucia. Jakie słowa opisują to, co aktualnie przeżywasz? Czy ból jest bardziej powierzchownym kłuciem, uciskiem, czy może czymś tępym, głębokim?
Czy odczucia bólu pochodzą z małego punktu, większego obszaru ciała, czy może promieniują i przemieszczają się? Oddychaj powoli i spokojnie. Z każdym wydechem spróbuj nieco rozluźnić obszar, z którego płynie ból. Wyobraź sobie, że z każdym oddechem odbierasz energię tym nieprzyjemnym doznaniom. Ból to uczucie jak każde inne. Pojawia się i przemija. Nie pozostanie z tobą na zawsze. Wyobraź sobie teraz, że na miejsce, z którego płynie ból, kładziesz kawałek lodu. Poczuj jego chłód wnikający głęboko w to miejsce. Co czujesz?
Może to intensywne zimno, delikatne drętwienie lub znieczulenie. Wyobraź sobie, że lód zaczyna się topić, a krople wody spływają po tym miejscu. Każda kropla daje delikatne, odświeżające doznanie. Pomyśl, że każda kropla pochłania odczucia płynące z ciała. Gdy lód całkowicie się roztopi, ból nie jest już w twoim ciele, lecz obok niego. Jakie to uczucie? Na koniec medytacji obejmij uwagą całe ciało. Obserwuj wszystkie odczucia. Zauważ, jak przyjemne, neutralne i nieprzyjemne odczucia krążą w twoim ciele. Weź przyjemny, głęboki wdech i powoli wypuść powietrze. Pomyśl, co jeszcze możesz zrobić dla siebie, by zadbać o swoje samopoczucie.
Gdy będziesz gotów, weź jeszcze jeden głęboki wdech i powoli wypuść powietrze. Możesz powoli poruszać ciałem i delikatnie otworzyć oczy. Dziękuję Ci za poświęcony czas. Opowiedz mi krótko o swoich wrażeniach i odczuciach w komentarzu. Jeśli masz jakieś sugestie i pomysły na kolejne materiały, to również bardzo chętnie je poznam. Miej się dobrze i do usłyszenia.